No i gdzie masz te niespodzianki?
No tu zapal, to widzisz takie? To musi też zielone jest.
No.
Zapal jedno. Pięknie. Tu kawałek masz dalej drugie. Dobra, a ja zapalę trzecie i spadamy. Leć za mną.
Idę szybko, szybko, szybko. Raz, dwa, trzy.
Mam nadzieję, że...
Jejku, już mnie, już mnie.
Już? Ty, a dlaczego ja nie mam zdrowia pełnego?
Bo już mnie świsnął.
Ale jaja. To ty byłaś czy on?
Ja. Ale to już lata.
A tu jest dupek, u góry leci nad nami.
No, niezły czad.
Niby zajebista tarcza, ale dupowata. Nie, muszę ją zmienić, bo ona jest do kitu.
Dobra, gdzie lecisz, ptaszku? Tutaj? A może shotgunem go, co?
Tak, shotgunem na pewno.
Ajajaj.
Poczekaj, poczekaj, niech się wystrzela.
Jeszcze chyba coś pierdnie. No, gdzie jesteś? Kici, kici.
Tu w ogóle nie jest podjechany. <laughs> To będziemy godziny robić.
A co wyobrażasz, jakby on nas tak po prostu, jakbyśmy nie mieli nic, to jesteśmy spaleni.
Znowu cię podjechał?
No tarczę mi zjechał.
On mi tarczę zdejmuje jednym.
Tak?
Jednym pierdnięciem, no.
Co za... Kiepsko go widać, bardzo kiepsko. Tam go masz. Ty jesteś odważny. Świetnie, akurat, ale ekstra. Że ty spierdzielasz tak fajnie. <laughs>
Bo ja widzę, kiedy on zaczyna, wiesz, purtać. Ale ci rąbnął.
Co, teraz będzie spokój przez chwilę?
Nie wiem. Shotgunem nie dojedziesz w ogóle. To trzeba coś z zoomem.
Dobra, SM.
Gdzie on był?
Ten drugi SM kiedyś zoomem.
A czemu ja znowu nie mam zdrowia? Ty, o co to chodzi?
Ja mam dwie apteczki, jakbyś potrzebował.
Patrz, jak zmieniam tarczę, to mi się zdrowie podnosi. Tu mam tylko 400.
Ach, źle zrobiłam.
23. Dobra, gdzie jesteś, koleś? Po co zniknęłaś? Cykora masz, nie?
Szybciej mi się tarcza odbudowuje, wiesz?
Jest to popierdółka.
Już zaczyna swoje.
Raz tylko, żeby on taki...
Nie wiem, a może zmienimy broń? Rakietnica może go lepiej.
No to lutuj, rakietnica, ja nie mam rakietnicy.
A czy ja mam rakietnicę? Nie mam rakietnicy.
Ja ci mówię, z zoomem i prujesz.
A czekaj, a może ten...
A jak chcesz inaczej robić, to rób inaczej.
A może ten... Gdzie on jest?
Co jest? Czemu nie mogę podskoczyć? A co do mnie walnęło?
Ach, nie, teraz świśnie. Nie ma co wychodzić.
A gdzie on jest w ogóle?
Nad nami.
Tu.
Ej. Że ty się nie boisz.
Czego? Jeszcze nie przeleciał?
Gdzie on jest?
Tu.
Kurczę. No, no.
Co no, ratuj mnie.
Jak się ratowało? <laughs> Dobra.
Hurry up, let's go.
Bombowo, dobra. Żenada. Czekaj, jakby działko postawić. Działko może go zdejmie. Może działko zrobi robotę. Dupa. Kurde, tego kolesia nie mogę trafić w ogóle. Ty mi nie stój na drodze z łaski swojej.
Ale upierdliwy.
Dobra, gdzie jesteś? Gdzie nie ma. Spadam, spadam. Tak. Coś tam zrobiłam dobrego. Chyba.
Jak on tu trafił, patrz we mnie. Stoję po psach.
A zauważ, ile ja mam zdrowia tylko. <laughs> Nie wiem, czy to w ogóle jest sens.
Leci, leci, leci coś. O, kurde, gdzie to wleciało?
Świetnie.
Stój tam, stój tam. Poczekaj, aż przestanie pierdzieć. Teraz. Ale zleciałem.
Quit playing around.
Jak ja to zleciałem?
To są takie szparki.
Dobra, to to jest beznadziejna pukawka. Potrzebuję coś mocniejszego.
Uciekać, uciekać.
50 mam. Jak mnie dotknie, to leżę.
Już nie żyjesz. Chociaż nie. Dobrze jest. Dobrze. Ale już trochę zjechałam go, wiesz?
Gdzie on jest? Uważaj, leci, leci. Nie wiem, jak to zrobić.
Strasznie długo pójdzie nam.
Nie mam pojęcia.
Ale już zobacz, połowę mamy.
Ale nawet połowy nie ma, no właśnie nie ma. I tym SMG-kiem nieźle prujesz. Uważaj.
Dobra, dobra, nie denerwuj się tak.
Żeby on miał jakieś przerwy, nie? W tym sraniu, że strzela na przykład i potem musi się naładować, nie? My musimy magazynek zmieniać, a on nie musi.
Mhm.
Teraz został chyba połowę, teraz chyba ma połowę.
SMG-kiem go zjadę. Jak uceluję.
Wiesz co, a sprawdzę tego shotguna, może masz rację. Ale to by były niezłe jaja, jakby shotgun brał. Gdzie jest koleś? Biorę go? Dupa. Nie wiem, muszę się przyjrzeć.
To chyba byśmy musieli mieć 60 żyć dodatkowych. Się ciemno robi.
Leci, leci, leci. Nie wykukuj. Jak nie jesteś pełna, to nie wykukuj w ogóle. Poczekaj, nie strzelaj może shotgunem, ja zobaczę, znaczy nie strzelaj SMG-kiem, ja zobaczę, czy shotgun coś zawiera.
Dobra. Albo ładnie celowany. Kurde. No sorry, ale jest tak ładnie.
Widzę, że pełna współpraca, nie?
No nie no.
No to się cofnij i poczekaj, nie? Nie no, nie no, ale nie możesz się powstrzymać.
No wiesz. Dobra, skończył pierdzenie.
Mogę? Mogę sprawdzić shotguna?
No dobra, sprawa. I co?
Nie wiem.
Według mnie nic.
Też chyba nic według mnie. Ale to kto go tak podciągnął?
Ja. Jak uceluję.
No pewnie, bo ty jesteś mistrzynią.
Nie, jak uceluję, to ja. A jak...
No jak uceluję, to ja też, no. Gdzie ty go tam widzisz?
Jupi, jupi, jupi. Dobrze.
Wiesz, jakby to musiało być, to chyba by musiało być tak, że jeden po prostu pruje w niego.
A no pluje, pluje, jak on leci, nie? A drugi co, osłania? Słabo mi, słabo. Gdzie ja jestem? A nie, gdzie ja jestem? Chyba się zgubiłam lekko.
Chyba tak. Nie, mi chodziło o to, że jeden by pruł.
Ktoś powinien stanąć na środku, cały czas lutować do kolesia, aż do momentu, kiedy przestałby, no zostałby tak poraniony, żeby padł na glebę, nie? I wtedy ptaszek by odleciał, a drugi go wychodzi i ratuje, nie?
No ekstra, dobry pomysł. Jak ten przestaje pluć, tak?
Nie, no wychodzisz, lutujesz cały czas, nie? I w momencie, kiedy jesteś ranna, nie strzelasz, to on odlatuje. I wtedy ja...
To ja znikam, ja znikam. Widzisz?
Aha, bo ty możesz zniknąć jeszcze. Faktycznie, a to ty możesz tak pruć, patrz. Ale wiesz co, jego trzeba tak załatwić, żeby nam tu spadł, bo z niego wylatuje parę rzeczy.
Już go załatwię za chwilę.
Ale ty mnie nie słyszysz w ogóle, wiesz?
Ale ja muszę zniknąć teraz, a ja nie wiem, gdzie ja jestem. Gdzie jestem?
Mnie też coś przeniosło.
Gdzie ja jestem?
Uratować cię?
Wypadałoby.
A tu możesz się nie ruszać? I możesz nie strzelać?
Czemu nie? Jak mam go akurat?
Bo jak ty do niego strzelasz, to on zacznie do mnie pluć i cię nie uratuje.
Aha! Faktycznie masz rację.
Aha, faktycznie.
A miałam go na celowniku. Nie, kiepsko.
Poczekaj, poczekaj, jego trzeba tak zabić, żeby on tu spadł nam ładnie. Kurde, gdzie ja jestem?
Będziesz tam, gdzie będzie czerwony sygnał. Ale cię grzmoci.
A on przestaje strzelać kiedyś? Czy ma niekończącą się ammo?
Ojej. Ojej.
Ale zdążyłem. <laughs>
No, zdążyłeś doskoczyć.
Enjoying your break? Get up.
Leży?
O, wstawaj. Teraz, teraz. O.
Teraz leży? Kurde. Tylko nie zgin.
Ja nie zginę. Ponieważ mam szybkość, zwinność i poręczność.
Pay more attention next time.
Tak, i jesteś w ogóle zgrabna i powabna.
Tak. Tu jestem zgrabna.
Jest, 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 no, no. No jak on ci to zrobił?
Dupa, ja się... Znikaj!
Kurwa, jak?
Znikaj!
Miałam zniknąć!
No to czemu nie zniknęłaś?
Nie ma pojęcia, dlaczego nie zniknęłam.
Ale dupa.
Dusiłam już.
Stój, może cię zdążę uratować. Nic nie rób, nie strzelaj! Ja cię kręcę, z tobą się nie idzie dogadać, wiesz? Po co strzelasz?
A ty gdzie tu jesteś?
Oh, that's just a flesh wound.
Patrz. Nie mam pojęcia, dlaczego nie zniknęłam. Duszałam RB. Widocznie już nie...
Ale RB masz granaty.
Nie, no L, L. Nie, no lewy. Bombę wciskałam. Gdzie granat?
Jest.
Jest.
Ciekawe, gdzie tam zleciał. Level mam. Level mam. Wow.
To ci się poszczęściło.
Idziemy pozbierać. Czy jedziemy? Nie, idziemy, bo on tu pewnie na tej górze leży. Ojej, no ale było ciężko.
Szkoda, że raz zginęłeś.
No, przez ciebie. Wiesz dlaczego? Przez ciebie? To twoja wina jest. Bo nie zniknęłaś.
No właśnie.
Dobra, pozbieraj tę kasę, zobacz coś fajnego, jak to sobie...
Ale też dużo tej kasy. Gdzie przez niego przejść?
Now this is loot.
Shotgun i to bardzo celny.
Shotgun? Poczekaj. Gdzie ty jesteś?
Pod nim.
No wlazłem. Tu jesteś, dobra. Shotgun powiadasz, ale wolny. I za celny, nie chcę takiego celnego. Sprzedam go sobie.
To jest wszystko. Parę dolców.
Nie, no tu jeszcze trochę leży śmieci. Tu patrzyłaś to? A tu jest ammo.
No, to są same amunicja.
No tu masz kasę jeszcze. A nie, tu coś jest różowe. Znaczy żółte.
Żółte? A to nie zauważyłam. Co to jest?
To jest dla mnie. Tylko co to jest ciekawego? To jest chemiczne. 100 pocisków, wolno strzela. I 3 koła kosztuje. A co to ma ciekawego? Coś ma? A 100 pocisków, to nieźle, nie?
Za tego wymienię. Tylko powiedz mi, po co mi teraz karabinek, który... Tak sobie przez chwilę myślałem, może on ma regenerację amunicji, tylko to mi tak nie jest potrzebne, nie?
A mamy regenerację na wszystkie stówy?
No ja mam teamową, nie? Ja mam w klasie. Sprawdziłaś wszystko?
No, już przejeżdżam przez jego wnętrze 3 razy już.
To mogło tak jeszcze po krzakach gdzieś tam się popamiętać, porozsypywać. Tu patrz, nie byłaś. Kiepsko spadł. Ale bym zleciał sam teraz. Co tu jest?
To nic strasznego, tam włączaliśmy.
A tu jest ta jego baza.
Ty masz żółty czy czerwony? Gdzie jest zrzut?
Ja mam, mój jest żółty. Wzięłaś furę? Jedziemy?
No.
Mały skok. Tam są te fury gdzieś na dole, wszystkie. Moja też.
Tak, obok mojej. Lecisz, lecisz.
Ale poczekaj, poczekaj, bo teraz musimy wymyślić, co my tu robimy, bo może się przeniesiemy. Tu jest teleportacja w tym miejscu. Czy tu są tylko auta? Auta. Bo my to musimy teraz rozliczyć, nie? Czyli tu chyba w lewo musimy jechać. Tu pod tym mostem, widziałaś?
Tak, mapę masz obok.
Tu, tędy. Tędy nie przejedziemy. A nie, wyjedziemy tu, do góry i w prawo i w lewo. Tu jest teleportacja? Nie widzę, jest tu czy nie ma?
Trzeba ładnie zaparkować.
Jest chyba, dobra, to tu się będziemy teleportować.
Na środku ulicy.
Tu ma skrzyneczki, może sobie obrobić.
A, skrzyneczki, skrzyneczki.
Dobra, zostawię ci, jak to sprawię taką przyjemność, a ja w tym czasie wybiorę zadanko. Tu wracamy do New Haven i rozliczamy. To mamy u skutera i na tablicy. Które to jest najmniejsze? 21 i 21. I 21. To który z tych trzeba by wziąć? Porobiłaś wszystko?
Tak, gotowa jestem.
To które to? To jest to? Co tam była? Amunicja została?
Nie, było tylko zdrówko.
Jak? My jesteśmy tutaj. Titan. Ciekawe. A, faktycznie, dobrze, pasuje. Czyli teraz się przenosimy tu. Co zostało w tej skrzynce? Co tam zostało?
W skrzynce było zdrówko tylko.
Poleć do skutera, rozlicz zadanie u skutera, a ja polecę na tablicę.
Dobra.
Come on in, poke around.
Ale coś zostało tam, w szafkach zostało coś.
Heard you hunt for that vault.
A to amunicja.
You know, even if it weren't hogwash, what would it matter?
I just keep getting better.
Ale dałeś damage.
What are we gonna do with treasure anyhow? All we got here is mud guns and dirt.
Całe 42.
Well, bye now.
Ti, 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 ti. Apteka.
Chcesz takie? Ty masz 42.
Co to jest? Nie, ja mam inne, ja mam takie, ja mam, nie, nie chcę tego. Ale fajna tarcza, no rewelacyjna po prostu.
Tam podniosłam raz jedną. A, takiego chyba shotguna podniosłam.
Shotguna dostaliśmy teraz, pokaż go. Ale ma zooma fajnego. To tego sobie możesz, bo chyba jest lepszy, wiesz?
Żrący poza tym, nie?
Tak. I chyba jest lepszy od tego twojego. 1800, a tamten ile kosztował?
No właśnie cena gorsza. Ale 0,9 ładu.
Gorsza?
A tu 2,2.
To wyjdź ze sklepu i zrób sobie porównanie. Bo tak się kiepsko ogląda.
No ten jest mocniejszy, ma... Co?
Aha, granaty też dostaliśmy, tak?
Aż tyle?
Ale szybki. Ale masz tam szybkiego.
Ja... No ja mam 2,2, no. Bardzo szybkiego mam aktualnie.
No ale jest dużo, nie, dużo mocniejszy nie jest akurat.
Ten jest...
Ale tamten ma taką celność, że parodia.
Mhm. Wiesz, ale mi chodziło o...
A strzeliłaś w ogóle z niego? Może on podwójnie strzela.
Tak szczeliłam, ale wiesz, o co chodzi? Chodzi mi o to, że ja potrzebuję go na bliskość, czyli szybko musi mi zrobić.
Szybko co musi?
Załatwić mi gościa. Czyli pach, pach, pach. A, to strzela.
No, dosyć szybko, nie? Strzela.
I don't like this. This is making me nervous. Take a deep breath. I can't breathe. This is just a recording of somebody breathing. It's not real. It's making me more nervous.
A ja dostałem te same granaty, które mam.
This isn't working.
Co tu jest? Tu jest... Aha, to jest ten. A to jest ten żółty. A co on ma ten żółty?
The traveler will protect me. The traveler will protect me. The traveler will protect me.
No magazynek ma zajebisty, ale po co mi to w ogóle? 3000 kosztuje, ja mam takiego za 5. Ja się chyba go pozbędę.
Can't see me.
O, czekaj, ma tu jakiegoś zooma w ogóle? Nie ma.
Ja pamiętam tą broń.
Pamiętasz?
Mhm.
This isn't working.
On nie jest zły, ja chyba sobie go założę.
Sprzedam to żółte. A nie chcesz karabinka? Może ty byś sobie wzięła ten karabinek, zobacz.
No, ten shotgun bardzo szybko strzela.
Ale który to jest? Ten, co go masz, tak? Czy ten, co go dostałaś?
Mhm. Nie, ten co go mam. Jak na shotguna, zajebiście, nie?
Tak, 2-2 to jest bardzo dużo.
A ten?
No ten jest wolny,
Ale za to żrący nawet jest, nie?
ale jest żrący, no.
Please don't shoot me. Please don't shoot me. Please don't shoot me.
Dobra, tego w plecaczku sobie będę trzymała może.
This isn't right.
Pokaż tego twojego. Ale nie, statystyki mi pokaż, bo ja dostałem podobnego, tylko nie wiem, czy nie lepszego czasami. A nie chcę go, więc...
No.
A może go chcę? Czekaj.
No szybki, 1,3 masz.
3. Za tego sobie go włożę, nie? O. Włożę go za tego, tak, i będę miał zooma jeszcze większego.
Dobra, to zostawię go jednak. Sorry. Ale mogę ci dać tego.
Nie dawaj mi.
Takiego ci mogę dać. Z zoomem. Tylko że słaby jest.
This is right.
Albo takiego. 51 razy 9.
The traveler will protect me. The traveler will protect me. The traveler will protect me.
Strasznie wolno.
To nie chcesz, tak?
Nie chcę. Ja mogę sobie wezmę tego żrącego i to sobie spróbuję.
Nie chcesz.
Co najwyżej. Tu będę miała jednego.
Przełącz się. Aha, tutaj na to.
Tu będę miała tego, a tu będę miała...
To jest ten mocny.
Dobra.
A to jest ten z zoomem. Spróbuję go... Gdzie są te sklepy? Tu są sklepy.
Needs a real doctor when you got my machines and their scary needles.
Co, zostawiasz tego szybkiego, czy sprzedajesz go?
Zostawiam oba. Zobaczę, jak mi się będzie spisywało.
Oba zostawiasz?
Tak.
Nosisz je od razu? W tym?
Tak, noszę. Wypróbuję sobie je.
A rewolwerów nie chcesz?
No właśnie został mi pistolet i rewolwer w tym plecaku.